Od czasu wyboru jego następcy Franciszka 13 marca 2013 roku nie ma zatem dwóch papieży, ale istnieje de facto rozszerzona posługa z aktywnym członkiem i członkiem kontemplacyjnym. Dlatego Benedykt XVI nie zrezygnował ani z imienia, ani z białej sutanny, dlatego też właściwym imieniem, którym zwracać się należy do niego do dziś, jest Wasza Świątobliwość. Jakby zrobił tylko krok do boku, aby zrobić miejsce dla swojego następcy i otworzyć nowy etap w historii papiestwa. Z posługi rozszerzonej jako członek kontemplacyjny, robiąc samym krok w bok, ponieważ chciał zrobić miejsce dla papieża Franciszka, otwierając nowy etap w historii papiestwa. Nasuwa się teraz pytanie, czy w takim razie mamy do czynienia z dwoma papieżami jednak? Bo to jest ten nowy etap papiestwa. To może być ten nowy etap papiestwa, czy jednak pomimo wszystko jest jeden papież? Jeśli papież Benedykt XVI do końca nie rezygnuje, to znaczy, że kolejny papież jest wybrany bezprawnie. To znaczy, że papież Franciszek nie jest papieżem. Ogromny mętlik w głowie. A jak wy to rozumiecie?